Spółka będzie teraz mocno wchodziła na rynek niemiecki, chcąc podbić ten rynek. Jakie przewagi konkurencyjne ma nad swoimi rywalami?
Przewaga. No my mam, nasz model biznesowy to jest dużą przewagą, bo my mamy własną produkcję i własne brandy. Czyli my marżujemy troszkę wyżej niż konkurencja. Niż konkurencja. Tak, tak mi się bynajmniej, taką mam wiedzę. Na pewno łatwiej jest nam przetrwać na rynku niż takim sieciom Bata, Humanic, Renault, które mają duże problemy, wręcz pouciekały z niektórych krajów, zwinęły swoje interesy. Mamy bardziej komplementarną ofertę. Mamy buty i dziecięce, i męskie, i damskie, i sportowe. Mamy też buty syntetyczne, mamy buty skórzane. Staramy się, żeby na tej jednej powierzchni zadowolić każdego klienta w naszym sklepie. I to jest pewnie nasza przewaga. Mamy dobrze zbudowaną bazę logistyczną. Tu w Polkowice mamy sto dziesięć tysięcy metrów kwadratowych zautomatyzowanych, zautomatyzowanych magazynów, czego w naszej branży nikt nie ma, w, nawet myślę, że na świecie. Mamy własną produkcję, to jest w Polkowice mamy największą fabrykę obuwia w Europie. Już produkujemy trzy miliony par butów, co na skalę Europy dzisiaj jest nie, nie, niepowtarzalne, bo wszyscy pouciekali z produkcji w Europie. Jeśli jest produkcja, to w tych krajach typu Rumunia, Albania, gdzieś tam Macedonia. We Włoszech i w Hiszpanii to już się prawie nic nie produkuje.
Mhm.
Chyba że te takie najwyższego poziomu buty, gdzie jest jeszcze bardzo wysoka marża. Mamy bardzo dobre kanały w Indie, Bangladesz, Chiny. Mamy no, fabryki, które produkują tylko dla nas w bardzo dobrych cenach. Mamy dział przygotowania. No, pewnie te działy mają wszyscy, tak, o których opowiadam, tylko wystarczy, że we wszystkim czujemy się troszkę lepsi niż konkurencja i to daje w całości bardzo duży efekt.
Mhm.
No.
No właśnie, najpoważniejszy konkurent, czyli Deichmann. Jaka odległość dzieli pana spółkę?
Odległość to dzieli jakieś dziewięćdziesiąt lat. Jakbyśmy patrzyli historię początku firmy Deichmanna. No, wie pan, no my sobie już jakby dobrze radzimy, dobrze, w, nawet zostaliśmy ostatnio w nowych badaniach liderem już rynku Europy Środkowej, to jest sześć krajów, Bułgaria, Bułgaria, Rumunia, Węgry, Chorwacja, nie, Słowacja, Czechy i Polska, siedem krajów chyba. Tak jest rozumiana Europa Środkowa w tej branży. No to jesteśmy już na pozycji lidera, a my się wciąż w tych krajach jeszcze rozwijamy. Ja myślę, że my podwoimy obroty w tych krajach, w których, o których mówię, a już jesteśmy liderem sprzedaży obuwia. Jeśli chodzi o austriacki, niemiecki rynek, to jest wielki rynek, tak? To nasza konkurencja ma z tysiąc pięćset sklepów, mamy zaledwie czterdzieści. Także my dopiero zaczynamy, nie jesteśmy w ogóle rozpoznawalni. Staramy się lokalizacje wybierać dobre Myślę, że to jest kwestia też czasu. No, myślę, że nam będzie trzeba może troszkę więcej czasu niż zakładaliśmy, że osiągniemy rentowność tam. Natomiast nie jest, nie jest do końca źle, bo my jakby handlujemy, handlujemy nawet lepiej niż w Polsce na tych krajach, jeśli chodzi o przychód jednostkowy ze sklepu, tylko że no, tam są większe koszty. No i nie handlujemy w niedzielę. I to jest ten problem, po prostu powinniśmy, po, jak na Węgrzech od marca.
Jak na Węgrzech. Tak.
No ale Węgry się z tym uporały fajnie, bo mamy na porównywalnych sklepach przyrosty, mimo że mamy jeden dzień w tygodniu mniej handlu. No i ograniczyliśmy piętnaście procent kosztu personelu, tak, bo nie handlujemy w niedzielę. No więc też są pozytywne, pozytywne liczby na tym, tych transakcjach. Natomiast jeśli chodzi o Niemcy, no to jest wielki rynek. Jeżeli by nam się udało wpasować, ja nie mówię, że będziemy liderem w Niemczech, bo pewnie zajęłoby nam to kilkadziesiąt lat, bo wiadomo, firma Deichmann jest tam od osiemdziesięciu lat na tym rynku. Ale nawet jak będziemy, zajmiemy pozycję numer dwa, to jest bardzo zadowalający dla nas wynik, tak? Jeżeli tam uda się ulokować pięćset fajnych sklepów w Niemczech rentownych, no to jest biznes nasz jest skalowany wtedy razy dwa.
Mhm.
A my nie mamy innego wyjścia. No nie będziemy otwierać sklepów we Francji, w Hiszpanii czy w Skandynawii, jak mamy Niemcy sto kilometrów od granicy. Cała baza logistyczna to wszystko obsłuży, nie musimy tam nic kombinować z magazynami. Wszystko stąd. Mamy wydajność magazynu dzisiaj na milion par butów rocznie, dziennie, wydania, przyjęcia. Tak jesteśmy dzisiaj zbudowani, a sprzedajemy sto pięćdziesiąt tysięcy dziennie teraz.
No właśnie. E, czyli jest duży potencjał. Pan, pan nie lubi tego pytania, gdzie pan będzie za pięć lat, więc zapytam, gdzie będzie spółka za dziesięć.
Nie lubię.
Ekspansja na całą Europę?
Wie pan, no dzisiaj ograniczyliśmy się do być może Serbię, zaczniemy w przyszłym roku. I ograniczyliśmy się do tego, żeby zrobić dobrze to w Niemczech, no bo zostały nam, zostały oczywiście Litwa, Estonia, te kierunki, tak, tam będziemy otwierać sklepy, ale to są małe rynki. My jeżeli nie, nie osiągniemy sukcesu w Niemczech albo nie stabilizujemy sytuację, to to jest bez sensu ro-, rozchodzić się po całej Europie czy świecie, bo no najlepsze do kontroli, najbliższe jest no, Niemcy. No, Francuzi są troszkę inni, bo mają troszkę inną modę, mają troszkę inne ozdoby do butów.
Mhm.
Hiszpania też troszkę są bardziej tacy, ta, taka inna ta moda. Też obserwujemy konkurencję, gdzie odnosi sukces. No, w Hiszpanii odnosi sukces, w Francji uciekli, tak, pozamykali sklepy. No, patrzymy, bo wie pan, można otwierać w innych krajach, ale być może trzeba budować nową kolekcję, tak? A my chcemy na, optymalizować koszty na tej naszej kolekcji, budować coraz więcej sklepów, żeby koszt produkcji buta taniał, tak? Bo to są czynności, które no, lepiej na taśmie jak idzie czterdzieści tysięcy par butów niż dziesięć tysięcy, tak? No bo zmiana taśmy, zatłoczenie, no, wprowadzenie nowego wzoru, no to jest, zanim się nauczą, to pół dnia, to oni tak, no, słabiej to sklejają.
Mhm.
No i ten efekt synergii, który chcemy osiągnąć na tym, że no, inaczej będzie firma wyglądać, gdyby miała tysiąc sześćset sklepów, a inaczej jak, jak osiemset, tak? To po prostu gdzieś będziemy szukać wtedy Kiedy takiego efektu właśnie kosztów synergii.
Ten galopujący e-commerce przenosi się bardzo mocno na również branżę modową, czyli coraz więcej odzieży sprzedaje się w internecie. Słyszy się narzekania, że Zalando wchodzi, ale pan również przygotowuje się na...
Tak, tak, tak. Wie pan, to, to jest trochę tak, no narzekają ci najsłabsi, tak? Wie pan, no to może być powodem słaba kolekcja, może być powodem konkurencja silna, może być powodem internet, no może być powodem, nie wiem, pogoda. Zawsze jest tysiąc wymówek. Natomiast no, jedno jest ważne, że no, nie wyobrażamy sobie chyba, że dzisiaj nie ma galerii, tak?
Mhm.
No to jest może proces kilkudziesięciu lat, ale na pewno nie najbliższych dwudziestu, tak? Czy dziesięciu, że nagle znikają galerie, bo wszyscy kupują przez internet. Myślę, że, że i tym bardziej buty, które trzeba przymierzyć, dotknąć, tak? Spasować, czy tęgość. Oczywiście można przyjąć paczkę, odesłać paczkę i tak w nieskończoność się bawi, ale jednak ludzie mają przyjemność kupowania, oglądania sklepów, jeszcze patrzenia, chodzenia po galeriach. No spadły trochę trafiki. Fakt, że trafiki tam spadły o kilka procent przez ostatnie trzy lata w sklepach, ale obroty rosną.
Mhm.
Także to nie jest jakieś dla mnie zmartwienie. Poza tym, no pewnie tak, jeżeli nawet zabierze się dziesięć procent czy piętnaście procent rynku detalicznego, no to co? Muszą spaść czynsze, no bo nikt nie będzie płacił czynsze, jak firmy nie będą zarabiać, tak? Odejdą z rynku najgorsze podmioty, które są najsłabiej przygotowane do tego, tak? Dzisiaj w Polsce bardzo dużo firm zbankrutowało i to w, ta, w tym roku. To jest Bata, która w marcu zamknęła wszystkie sklepy, dwadzieścia kilka sklepów. To jest Centro, które w czerwcu zamknęło sześćdziesiąt sklepów. To jest Ambra, która zlikwidowała sto sklepów. Humani, który już z Polski wyszedł definitywnie. No to też cały czas jedziemy w jednym wyścigu, czy jedziemy sześćdziesiąt na godzinę z góry, jak to mówią, z góry wszystko leci, czy jedziemy pod lekką górkę i wtedy wiadomo, kto, kto jest słabszy, kto musi odpaść z peletonu.
Mhm.
No, to jest cały czas wyjście. My walczymy o rynek.
Noga podaje w żargonie kolarskim.
<laughs> No podaję, podaję. Nie jest nieźle.
Jak pan planuje rozwój e-obuwia, bo to jest ta nowa inicjatywa spółki?
No my tak naprawdę to, to jest świeży temat, bo cały czas pracowaliśmy nad swoim, swoją sprzedażą internetową, no ale jak popatrzymy, jak popatrzymy, jakie to są proporcje sprzedaży chociażby tych firm już rozwiniętych, typu Zara, H and M, teraz L P, który jest wcześniej przed nami. Jak zobaczymy, to są sprzedaż między półtora a trzy procent, a my mamy takie pokrycie detalu, jeszcze wciąż go rozwijamy, że dla nas wejście w internet, no to trochę mijało się z celem jakby rozwijania detalu, no bo to my żeśmy jakby celowo troszkę to nawet opóźniali, no bo to być może jakaś kanibalizacja, tak? I wymyśliliśmy sobie, że fajnie by było zbudować kanał dystrybucji na zasadzie, że Ta firma internetowa nie sprzedaje tylko butów z oferty naszego sklepu. No bo to jest kanibalizacja, tak? Która nigdy nie przyniesie więcej sprzedaży niż kilka procent.
Mhm.
I wymyśliliśmy sobie, że, że stworzymy sobie hurtownię obuwia. Tak, takim zamiarem żeśmy się nosili dosyć długo, ale potem żeśmy koło czerwca, jak zaczęliśmy koło tego pracować, to myślimy sobie, a czemu nie przejąć kogoś, kto już jest na rynku? No i tak można rozmawiać, że cenę, jaką zapłaciliśmy, była duża, niektórzy mówią, że świetny pomysł. No ja powiem tak, no my zapłaciliśmy dwanaście razy EBITDA za tą firmę, tak? Zapłacimy, no bo jesteśmy tak umówieni, że chłopaki tam mocno pracują na tą EBITDA dziś w tym roku. Pewnie i, i zrobią dwadzieścia pięć milionów. Pewnie firma będzie kosztować trzysta milionów, czyli zapłacimy siedemdziesiąt pięć procent. No ale ta firma już w tym roku zarobi dwadzieścia pięć milionów, a za przyszły rok jestem pewny, że zarobi czterdzieści pięć. Bo dzisiaj przyrosty jej to są, no za ubiegły tydzień mieli sto dziewięćdziesiąt dwa procent wzrostu. Na przykład, nie? To są przyrosty ponad stuprocentowe co, co miesiąc, co tydzień. Ja mam tygodniówki o nich raporty. No więc to się rozwija bardzo. Teraz dostali od nas zastrzyk pieniędzy. My im pomagamy też w tym, mimo że tam pracujemy sobie, pod prąd robimy, no więc sprzedajemy już, on sprzedaje już nasze produkty Lasocki i Sprandis, te nasze produkty premium tak zwane, tak? Nie wsadzamy tam butów tanich, żeby trzymać zasadę, że obuwie sprzedaje markowe buty. No więc bardzo dużo sprzedaje już naszego tam lasockiego Sprandi. Też ulotkujemy go w naszych sklepach, że dla naszych klientów, że buty lasocki kupisz, no więc budujemy mu tam odwiedzalność na tych stronach. No i myślę, że teraz jak dostanie duży zastrzyk pieniędzy, ma około czterystu pięćdziesięciu marek w tym momencie, zbudujemy portfel tysiąca marek, będziemy tylko rotować słabszych, będziemy sprzedawać to w całej Europie. No. Dzisiaj już wyszliśmy na Węgry, wyszliśmy na Czechy, Słowację, na Niemcy i na Rumunię. I te, te rynki się rozwijają bardzo dobrze. I we wszystkich naszych sklepach od stycznia będziemy ulotkować, że te buty kupisz, odbiór, sklep, odbiór butów w sklepie C C C. Oczywiście pewnie nie w Polsce, bo w Polsce mamy tak silną tożsamość C C C i on już, że nie ma co, ale na nowych rynkach, gdzie, gdzie wychodzimy, to możemy to połączyć, bo my wbrew pozorom na obcych rynkach jesteśmy wyżej pozycjonowani niż w Polsce, bo nie mamy tej historii, że C C C to tam cena czyni cuda, że to się przekształcało z małych sklepów na duże sklepy. Tam od razu robimy wielkie sklepy, siedemset osiemset metrowe i mamy fajny, fajny ruch. Bardzo jesteśmy zadowoleni z Chorwacji, z Słowenii, z Rumunii, z Węgier. To te wszystkie rynki naprawdę odpaliły. To też trzeba pamiętać, że my co roku poprawiamy obroty na porównywalnych sklepach. W Polsce to kolejny dziesiąty rok poprawiamy te obroty. Co roku jest lepiej, dwa procent, pięć procent, siedem procent. Byśmy cofnęli się do, do roku dwa tysiące czwartego, to my żeśmy poprawili sto procent obroty z metra na tych powierzchniach. Także i to samo dzieje się na rynkach zagranicznych. To są pierwsze lata.
Jeżeli zakładamy, że nie wiem, w Niemczech, w Austrii poprawimy te obroty co roku o, o kilka procent, to za trzy lata jest tak rentowna spółka.
Rozmawialiśmy trochę o Pana inwestycjach, tego, tej dywersyfikacji majątku. Mówił Pan o nieruchomościach. W co jeszcze Pan inwestuje? Akcje, giełda?
Nie, ja powiem tak, prywatnie to sobie tam mam taką pasję, że sobie tam odnawiam jakiś zabytkowy pałac, natomiast nie inwestuję w nic. Tak samo przygoda już z galeriami się skończyła, bo posiadam aktualnie cztery galerie i od, od dwóch lat już jakby nie myślę w ogóle o żadnych inwestycjach, bo musiałbym już następną rozpoczynać, czyli musiałbym już lata wcześniej myśleć o tym. Nie, nie będę już inwestował w żadnego, żadne inwestycje, bo mnie już to zmęczyło. Mówimy o, o nieruchomościach, to miała być dywersyfikacja, nie drugi biznes.
Mhm.
Czyli zbudowanie czterech galerii jest odpowiednią dywersyfikacją, już nie trzeba więcej z tego robić. Nie trzeba robić z tego dużego biznesu, tak? Natomiast cena w najbliższym czasie, no wiadomo, no tutaj największy, największy sukces można osiągnąć w butach, bo sobie zdaję sprawę, że jeżeli ja osiągnę sukces na rynkach niemieckich i reszta Europy, czy nawet Stany Zjednoczone, no to ja sobie zdaję sprawę, że ta firma będzie pięć razy droższa niż, niż teraz jest, nie? Jeżeli tego nie zrobię, no to, to straciłem szansę, nie?
Nikt nie lubi rozmawiać o porażkach, ale jakby Pan mógł powiedzieć takie najbardziej kształcące potknięcia.
Wie pan, nie, nie mieliśmy właśnie porażek. Myślę, że mieliśmy dużo szczęścia i porażek nie było. No, jeżeli możemy nazywać porażką, nie wiem, zrobienie sieci Boti czy Quasi, zamknięcie jej po pięciu latach, to też były pewnego rodzaju doświadczenia z rynku i też te sklepy, nie wiem, zrobiły przedpole dla C C C, bo to potem się okazało, że Boti miały obsługiwać małe miasta, ale w małych miastach zaczęły być budowane małe retail parki albo galerie, no więc jak się otwierał C C C, no to Boti nie istniało, tak. To też jest pewne doświadczenie, jak musi wygl-, jak musi się czuć konkurencja, jak my otwieramy duży sklep w małym miasteczku, tak, typu dwadzieścia tysięcy mieszkańców, no. To wiadomo jak, no to są pewne doświadczenia, no to, to też mieliśmy przeszkolonych pracowników, którzy przeszli pracować do C C C, no jest kwestia, no, ta sieć nie straciła, tak powiem, nie?
Przesunięcia.
Ona nie straciła, tylko trzeba było ją zamknąć, tak? I wiadomo, że personel, który się rozkładał na stumetrowy sklep i czynsz, nigdy nie dogonią wielkopowierzchniowego sklepu, tak? Bo inaczej, pan, inaczej się zarządza personelem wielkopowierzchniowym sklepem, inaczej w małym. To znaczy, że rano w Boti dwie osoby muszą otworzyć, nie ma ruchu w galerii i C C C też dwie osoby otwierają rano. Muszą być dwie, bo jedna pójdzie do toalety albo obsłuży na kasie, druga musi podać w sklepie.
Mhm.
No. Tylko że na, na Boti były trzy cztery razy mniejsze obroty, nie z metra, a personelu tyle samo, no więc Pewne doświadczenia i, i to nam też na pewno dużo pomogło, a też troszkę może przygotowało rynek na nasz duży nowy sklep.
Jakie dwie, trzy cechy takiego skutecznego przedsiębiorcy mógłby Pan wyróżnić, czy też cechy, które pomagają w budowaniu biznesu?
Na pewno talent, tak, na pewno pracowitość, <laughs> ale pewnie dziewięćdziesiąt procent to jest szczęście, no. Żeby w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, z odpowiednimi ludźmi, z odpowiednim towarem, z odpowiednim pomysłem, no to, to, to może to jest dużo tego szczęścia, to jest też talent, tak, bo człowiek coś przewidzi, coś, coś wymyśli i to potem poszło. No ale potem trzeba być konsekwentnym w realizowaniu tego, czy wieje, czy pod wiatr jest, czy z wiatrem. Trzeba po prostu robić swoje, no wiadomo. No. Z doświadczenia życiowego się wie, że uparty ktoś jak jest, to w końcu coś tam kiedyś wygra, nie? Przyjdzie taki dzień, że coś wygra. Także trzeba być konsekwentnym.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę i przede wszystkim za zaproszenie. Udajemy się na dalszą część Dnia Inwestora. Będziemy oglądali siedzibę spółki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.